Za nami kolejna edycja rządowego programu Klub, dzięki któremu w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku trzysta trzydzieści klubów otrzymało wsparcie ze środków Ministerstwa Sportu i Turystyki.
Dzięki dofinansowaniu z programu Klub możemy e, sfinansować pensje trenerów, e, ale także dokupić niezbędny sprzęt, co jednak ułatwia nam e, pracę z młodzieżą, dziećmi i tak naprawdę też ich rodzicami.
W województwie pomorskim o prawidłowy przebieg realizacji tego programu dba Pomorskie Zrzeszenie L Z S i bardzo się cieszymy, że z roku na rok coraz więcej klubów korzysta z tych środków, dzięki czemu działacze sportowi z, z różnych zakątków naszego województwa stają się liderami społecznymi, pozyskując środki zewnętrzne na własną działalność.
W naszej sekcji kickboxingu trenuje na co dzień ponad trzysta dzieci. Udział w programie Klub pozwoli nam na dofinansowanie naszego wyjazdu na obóz sportowy.
W sumie do województwa pomorskiego z naszego projektu trafiło ponad trzy miliony siedemset złotych, które wsparły szkolenie dzieci i młodzieży praktycznie we wszystkich dyscyplinach sportu.